Jak tam, chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dziś mamy poniedziałek. Dalej cały czas jest trening FBW. Ja będę lecę trzecią serię roboczą wyciskania na sztandze płaskiej, plus będzie teraz piąta, ostatnia seria hantelek w chwycie młotkowym, uginanie ramion w chwycie młotkowym. I tu trochę zaszalałem z hantlami. Będę robił, to są 30, ponad 30 kilo. Ale nawet większymi też bym zrobił. Także nie czepiać się techniki, bo będzie taki ruch, tylko dotąd, nie będzie taki, tylko tu, taki, cyk. A, kontuzję kolana mam. Kontuzję mam kolana, nie? Więzadło chyba to jest krzyżowe lub gęsia stópka, przyczep. Biegałem, nie? Biegałem i biegłem po tym, po asfalcie i z asfaltu biegłem na chodnik, który był krzywy i chyba źle stanąłem i poczułem, że mnie coś ukuło. I chodzić mogę, co prawda, chodzić mogę, nic się nie zerwało, no ale jest problem, jest problem. Bo już na salkę nie pójdę, pobiegać też nie mogę. Jedynie co mi został na ten moment to rower. Rower i pływanie. No i ewentualnie tu worek będę mógł poboksować, ale to też <laughs> raczej w miejscu, żeby nie forsować tej nogi dalej. No zamówiłem już PBC 157, robię prądy TENS na to maści. No i trzeba zaleczać. Dobra, jadę z serią. To będzie trzecia seria. Tu jest tam 100, 105 kilo. Jeszcze dwie serie to tym ciężarem zrobię. I lecimy teraz uginanie ramion w chwycie młotkowym. Dwa.
O! No to była piąta seria. Ostatnia. Ręczniczek położyć się, bo żeby tak pod wsiąkał w ręcznik. Dobra, lecę dalej. Tu mam jeszcze dwie serie. W międzyczasie triceps. O, linkę mam, to dobrze. Zrobię sobie triceps na wyciągu w międzyczasie. W sumie to już bym mógł zrobić. Od razu po tej serii bicepsa. Trzeba rozebrać tutaj. O. Pierwsza seria wstępna, taka rozgrzewkowa. No i co? Lecimy dalej z tematem. Tu jeszcze dwie serie. Po tym wejdę na barki, a na końcu jeszcze jedno ćwiczenie na plecy. I to będzie w sumie na tyle.
Dobra chłopy, ja jadę trzecią serię roboczą dociągania sztangi. I po tym zrobiłem dwie serie setką, teraz jest 120 i po tym ćwiczeniu przechodzę na ostatnią, piątą serię wyciskania hantli na ławce płaskiej w chwycie młotkowym. 10 razy. Więcej nie zakładam, 120. Mógłbym co prawda więcej założyć, ale nie ma potrzeby, gdyż teraz na tym planie FBW praktycznie codziennie robię jedno ćwiczenie na plecy. Raz robię jedno dociąganie sztangi, na drugi dzień na przykład drążek lub ściąganie linki wyciągu górnego. I tak na zmianę. Wychodzi po jednym ćwiczeniu praktycznie codziennie, oprócz tam 2 dni w tygodniu. A tak to 4, 4, 5 dni po jednym ćwiczeniu praktycznie na jedną grupę mięśniową. No na klatkę czasami dwa robię, tak jak dzisiaj akurat. Bo klatka to taki mój słabszy punkt, dlatego na klatkę robię dwa ćwiczenia. O. Bo ja klatki nie mam małej, mam dużą klatę, mam szeroką dosyć, ale ona nie jest ładna, nie? Nie jest fajnie podcięta. Jest to prawda szeroka dosyć, ale nie ma takiego ładnego zarysu. No zawsze z tą klatką tak miałem. Nigdy nie mogłem jej, nie wiem czemu.
Chyba taka genetyka. Nawet jak byłem szczupły, jak zaczynałem trenować, to nigdy tej klatki jakiejś takiej nie miałem ładnie podciętej. Nie wiem czemu, ona była duża, ale nie była ładnie wyrzeźbiona. Po prostu taka genetyka. Dobra. To było na tyle. Ja jeszcze mam tu jeszcze dwie serie na sztandze. Także zapraszam na skrzypastubeshop.pl, na sklep. I pozdrawiam wszystkich serdecznie, żebyście mi byli. Moc.